Cześć, dzisiaj pokażę Wam działanie i podłączenie włącznika podwójnego, tak zwanego też świecznikowego. Zapraszam. Schemat połączenia jest bardzo podobny jak dla poprzedniego wyłącznika pojedynczego. Przewody neutralne są zwarte na kostce, uziemiające też, natomiast przewód fazowy się rozdziela na wyłączniku podwójnym. Co znaczy podwójny, czyli że rozdziela na dwie tory i możemy wyłączać niezależnie dwie żarówki. Tak jak widzimy na schemacie. Tutaj faza jest podłączona przez jeden klawisz do pierwszego obwodu, który zamyka pierwszą lampkę, a tutaj przez drugi klawisz jest podłączony do drugiej lampki, co zamyka drugi obwód. Teraz przejdźmy do praktyki. Tak jak na schemacie mamy zwarte przewody uziemiające, zwarte przewody neutralne. Przewód fazowy wchodzi na wyłącznik i jest rozdzielany na dwa obwody. Teraz złóżmy wszystko i sprawdźmy działanie wyłącznika. Po włączeniu zasilania włączamy lewy przycisk, zapala się lewa lampka. Wyłączamy, włączamy prawy przycisk, zapala się prawa lampka. Oba naraz. Jak widzimy, wszystko działa. Dziękuję.